Dotrzymałaś słowa. Ona jest przy mnie. Pani Clotilde, przysięgam na wszystkie świętości, że gdy pracowałam dla pani, nie zwróciłam uwagi na pani męża. Nie wiem jak, ale stało się. Jesteśmy w sobie zakochani i chcemy mieć dziecko. dziecko. Obiecuję, że Ismael nadal będzie dbać o Ignacio i Magdalene, choć są już dorośli. I strasznie pogubieni. Co znowu? To bez sensu, martwi, nie słyszą. Oczywiście, że tak. Jesteś pewna? Mówią, że spoczywają w pokoju. Gdy zmarłem, na kimś zależy, wciąż nad nim czuwają. Wiesz, co myślę? Że cmentarze to świetny interes. Może powinniśmy o tym pomyśleć. Pani Clotilde, była pani bardzo odważną kobietą. Jak mogła pani wytrzymać z tak upartym człowiekiem? Ale ja też go kocham. I obiecuję, że będę go kochać i szanować do końca życia. Wiem, co chcesz powiedzieć. Nie mamy ślubu, więc. Zobacz, że na cmentarzu. Co? Wyjdziesz za mnie po raz drugi? Czlup, <grym> znowu? Tak, ale tym razem, jak Bóg przykazał w kościele. Tato, mówiłeś, że jesteś ateistą. Jestem, ale jeśli to uszczęśliwi Armida, czemu nie? <grym> Nie pogratulujecie nam? Oczywiście gratuluję. Zawsze myśleliśmy, że już się pobraliście. Pamiętaj, że miała już męża i nie pisnęła o tym ani słowa. Mam nadzieję, że nie będzie już niespodzianek. Zostaw, ma rację, że postąpiłam, ale człowiek uczy się na błędach. O, możesz mi wszystko zorganizować? Czyli co? Ceremonie wesele, listy gości, wszystko. Skąd weźmiesz na to pieniądze? Wezmę kredyt w banku, jak inni. Tym razem to będzie ślub, o jakim marzyłam. Ostatnio jesteś jakiś dziwny, zamyślony. Przyznaj, że wczorajsze przyjęcie było super. El espantoso. że nie lubię takich niespodzianek. Co za brak poczucia humoru. Powinieneś się zrelaksować. Może weź sobie wolno. Pójdziemy do spa, zrobią nam masaż. Przy okazji zaplanujemy nasz ślub. Nie mogę, mam dużo pracy. Późno wrócę do domu. Jaki pracowity. Kiedy chcesz porozmawiać o ślubie? Myślałem, żeby wziąć go w Kartagenie. Naprawdę nic nie rozumiesz? To niemożliwe. Wiem, że Kartagena jest droga, ale cię na to. A może wolisz na Providencji? Na razie nie chcę snuć żadnych planów. Dlaczego? Przestań. Co? Przykro mi, ale nie chcę brać ślubu. Ani teraz ani nigdy. Między nami koniec. Co takiego? Dowiedziałem się, że moja żona prosiła cię o pieniądze. Nic podobnego. Sama mi to powiedziała. Chciałem wam pomóc. Nie chcę pomocy od zdrajcy, który wbił mi nóż w plecy. Żałuję tego, co zrobiłem. Chcę to naprawić. Jeśli masz odrobinę honoru, trzymaj się z dala od mojej rodziny. Znamy się od dziecka. Co to ma do rzeczy? Okazałeś się zdrajcą i kłamcą. Nie potrafisz być przyjacielem. Okłamałeś moją żonę, synów Josefite i mnie. Chcę swoje weksle. Tu masz pieniądze. Po co te nerwy? Oddaj moje weksle. Uspokój się. Pomyślałem, że moglibyśmy zostać wspólnikami. Potrzebujesz tych pieniędzy. Jesteś bezczelny. Śmiesz proponować spółkę? Zasz mnie całe życie. Jeśli stracę zaufanie, to na zawsze. Oddawaj weksle. Nie zależy mi na pieniądzach, lecz na Twojej firmie. Ciężko harowałem. Zaczynałem od zera. Nie pozwolę się nikomu poniżać. Chcę swoje weksle. Felicito spodziewa się dziecka z tą kobietą? Tak. Owoc ich miłości. To mnie najbardziej boli. Jesteś tego pewna? Sam mi to wyznał. Powiedział, że to niczego między nami nie zmieni. To zmienia wszystko, ojcze. Przynajmniej nie zamierza cię opuścić. Nie, ale to kwestia czasu. Ta kobieta wykorzysta dziecko, aby się do niego zbliżyć. Wcześniej czy później on zrozumie, że ją kocha i pragnie jej. Nie przesadzaj. Taka jest prawda: namiętność nigdy nie przemija. Namiętność to nie miłość. Jeśli Felicito chce z tobą zostać, powinnaś być mu wdzięczna. Chciałabym, ale nie potrafię. Ta kobieta będzie mnie przesiadować do końca życia. Nienawidzę jej. Proś Boga, żeby ci pomógł. Czuję się z tym źle, ale to silniejsze ode mnie.

Tiburcio zaproponował ci pieniądze za zniknięcie z miasta? Gdyby to od niego zależało, to nie tylko z miasta, ale i z kraju. Czemu powiedziałaś? Nic, co miałam powiedzieć. Zaskoczył mnie. Ale jak się dobrze zastanowisz, to wcale nie jest zły pomysł. jest Oszalałaś? Ani mi się wasz. Spodziewasz się dziecka, którego ojciec mieszka tutaj. Co z tego? Dziecko nie zbliży mnie do Felicito. To przegrana wojna. Nie poddawaj się. Prędzej czy później wróci do ciebie. Ja wiem, że ten pan, czy później wróci do ciebie. Nie jestem pewna. Myślę, że kocha swoją żonę. Bzdury. Gdy jej nie kochał i nie pokochał. Załóżmy, że wrócimy do siebie. Co będzie, gdy dowie się o Miguelu? Będziesz wszystkiemu zaprzeczać. A jeśli zażąda testu DNA, co wtedy? Masz rację. Sama nie wiem. Otworzę. Nie pozwolę, żebyś mnie rozdzieliła z moim dzieckiem. To dla niego. Tak jak mówiłem, Pani Glorio, Estelo. Przepraszam. Dla nas to bardzo ważne. Wiemy, że te wieńce zostały przygotowane w Pani kwiaciarni. Proszę nie zaprzeczać. Nie zamierzam. Zgadza się. Bardzo się cieszę. Są ważnym dowodem w naszym śledztwie. Chcemy wiedzieć, kto je zamówił. To proste. Tu na szarfie jest jakieś nazwisko. Sprawdzę w zamówieniach. Mogę zadać niedyskretne pytanie? Oczywiście. Nie lubi pani podglądać innych? Nie widzę tu żadnych kamer. Szkoda, bo moglibyśmy przejrzeć nagrania. To bezpieczna dzielnica. Mam. Przypominam sobie: sama obsługiwałam tę osobę. Złożyłam jej kondolencje. Świetnie. Będzie pani mogła podać rysopis mężczyzny, który zamówił więcej? Chętnie. Ale to nie był mężczyzna, lecz kobieta. Nie poznaję jej. Nie poznaję jej. Na pewno? Tak. A pani Hertrudis? Nigdy jej nie widziałam. Proszę się uważnie przyjrzeć. Trudno rozpoznać osobę na podstawie portretu pamięciowego. Może jednak kogoś państwu przypomina? Spójrzmy. Niestety nie. Na pewno? Na pewno. Jesteście pewni, że to ona kupiła wieńce pogrzebowe? To możliwe. Chce pan powiedzieć, że pajączek jest kobietą? Kto to wie? Co myślisz? Wygląda na młodą. Na pewno jej nie znasz? Gdybym znała, rozpoznała. Wyślij pamięć, to bardzo ważne. Może widziała się w firmie na ulicy, jak rozmawia z Felicito. Nie sądzę. Przyjrzyj się jeszcze raz. Daj mi się skupić. Nie denerwuj się. Josefita, słucham, już wychodzę. Mówiłem pani, że umówiłem się z siostrą. Już przyszła? Tak, jest tam. Nie znam jej, ale na pewno ją widziałam. Gdzie? W firmie. Do siostra Guillermo Jose, naszego ochroniarza. Okazał mi ją z daleka. Siostra Guillermo Jose? Wspaniała wiadomość. To naprowadza nas na trop. Oczywiście, kapitanie, już się za to biorę. Zdaje się, że zidentyfikowano tę kobietę. Kto to? Tajemnica służbowa. Może jakaś wskazówka? Chodzi o wasze bezpieczeństwo. Chcę, abyście odpowiedzieli na kilka pytań dotyczących Guillermo José, naszego ochroniarza. Zgadza się. O której rozpoczyna pracę. Zazwyczaj po południu. Chwileczkę. Zwolnił się. Kilka dni temu przyszedł i powiedział, że musi się zwolnić, bo ma chorą matkę. Kiedy to było? Pięć dni temu. Pięć. Matka zachorowała. Mówił na co? Chyba coś z wątrobą. Mówił, że tu nie mieszka. To znaczy, że jest poza miastem. Sierżancie, podejrzewa pan ochroniarza? Pani Gertrudis, poda mi pani adres Guillermo Hose? Tak. Calle de los olivos? A que nunca abre nadie, mi capitán. Nikogo nie ma To na pewno ten adres? Taki podał firmy. Czy mieszka tu Guillermo Jose Barreto? Tak. Pukamy, ale nikt nie otwiera. Zrozumiał go pan? Z nim pogadaj. O co chodzi? Szukamy Guillermo Jose Barreto. Mieszka w tym domu? Tak, mieszka tu. Kamele nikt nie otwiera. Oh, sí. Dawno go tu nie było. Podobno pojechał do chorej matki. Wie pan, gdzie ona mieszka? Żeby ją znaleźć, musielibyście umrzeć. Nie żyje od 10 lat. Tak? A wie pan, gdzie znajdziemy jego siostrę? On nie ma siostry. Nie ma? Nigdy nie miał. Musimy ogłosić, ale dlaczego? To uciekinier. Do wszystkich jednostek szukamy uciekiniera. Guillermo Jose Barreto. Podejrzanego o szantaż. Pospiesz się. Na pewno tego chcesz? Tak, Chcę pozwać Rigoberto. Ostrzegam, to nie będzie proste. Ale jakoś możemy mu dopiec? Tak, przeciągając proces. Pasuje mi. Nie wierzę, że po tylu latach porzucił mnie jak psa. Rozumiem twój ból i gniew. Ale pozew o alimenty? Nie mam pracy. Niech mnie utrzymuje. Nie macie ślubu, nie jesteś chory, nie adoptowaliście dzieci. Nie masz podstaw. Coś na pewno można zrobić. Byliśmy razem 10 lat. Możemy założyć sprawę o podział majątku, ale zamieszkaliście razem przed wejściem w życie prawa o związkach jednopłciowych. Po czyjej jesteś w stronie? Muszę dostać odszkodowanie. Po tylu latach nie mogę zostać z niczym. Pomogłem mu kupić apartament, założyć kancelarię. Był nikim. Zaistniał dzięki mnie. Nawet jeśli to potrwa 10 lat, puszczę go z torbami. Skoro tego chcesz, tak, tego chcę. I jeszcze jedno whisky. Co ty na to? Znowu bierzesz ślub? Tym razem kościelny, jak Bóg przykazał. Co na to jego dzieci? Magdalena zamurowała. Nic dziwnego w końcu mieszka u nas. Życie jest przewrotne. Cieszę się, przynajmniej tobie się udało. Przestań się zamartwiać Policja jest na tropie Lepiej przyjedź do mnie i pomóż mi przy ślubie Tęsknię za tobą Ja też, ale teraz nie mogę Dlaczego? Nie biorę ślubu codziennie Jesteś mi potrzebna Chcemy mieć dziecko. Poważnie? Wybacz, ktoś puka. Oddzwonię, kupuj bilet i przyjeżdżaj. To ty? Jest mój ojciec. Wersja polska TVN. Tekst Michał Marrodan, czytał Paweł Straszewski.